Witam bardzo serdecznie wszystkich na kanale Sunlight Tarot. Dzisiaj, moi drodzy, Wróżka Fortuna zaprezentuje horoskop tygodniowy dla Was. Moi drodzy, znaki wodne od 4 do 10 stycznia. Już mamy styczeń. Także zapraszam Was bardzo serdecznie, moi mili. Zaczynamy od raka. Od 4 do 10 stycznia. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki dla raka od 4 do 10 stycznia. No i jeszcze karty Lenormand. Czeka Was podróż w ogóle w tym tygodniu, ale zacznijmy od poniedziałku. W poniedziałek spełnienie marzeń, dużo radości, także wokół Was jakieś szczęście, idzie do Was coś bardzo, bardzo przyjemnego. Moi drodzy, wszystko to, co sobie zaplanujecie, powiedzie się w poniedziałek. We wtorek bardzo dobre finanse. Macie te finanse, ale oszczędzacie na przyszłość. Także tutaj, pomimo że są finanse, to te finanse są zarezerwowane, zablokowane na jakiś cel. Taki wtorek. W środę trochę smutku, trochę żalu. Coś będziecie rozpamiętywać. Wasze życie, jakiś miniony czas, kogoś możecie wspominać. Także środa trochę taka refleksyjna, trochę smuteczek. Ale to szybko minie. W czwartek czeka większość raków podróż. Karty Lenormand też tutaj o tym mówią, że podróż, dużo radości wokół Was również w piątek. W piątek, moi drodzy, jakiś plan, który macie w głowie, może ujrzeć już światło dzienne. Coś będziecie planować, możecie otrzymać piękny prezent, ale taka energia w Was będzie bardzo duża, dobra energia, dobra witalność. Także tu może coś zacząć kiełkować, nowy plan, nowy pomysł w piątek. Sobota dosyć pracowita, <clears throat> dużo współpracy. Tutaj może będziecie mieli jakieś dodatkowe finanse, bądź też dodatkowa praca. Także sobota bardzo dobra. No i niedziela, czas taki na zajęcie się sobą, swoimi sprawami. Trochę będziecie zamknięci, może w domu będziecie chcieli spędzić tą niedzielę. Także trochę niektóre raki mogą poczuć się niedoceniane. Ogólnie tydzień tutaj jest Dosyć pozytywny, no, oprócz środy, ja bym powiedziała. Czeka Was dużo pracy, wiadomości Was czeka, wiadomość czeka Was od, może być mężczyzny, moi drodzy, wiadomość, która przyjdzie do Was niespodziewanie. Także ta podróż, no i tutaj jakąś nawiążecie współpracę, nową jakąś współpracę, coś podpiszecie, na coś się zdecydujecie, w finansach myślę. Także, moi drodzy, w zdrowiu raczej tutaj dobrze, ale trzeba uważać, kochani, na to, co jemy, aby trochę ruchu mieć w ciągu dnia, nie przejadać się, bo tutaj może grozić zatrucie pokarmowe w tym tygodniu, ale też i ból zatok. Ja Wam życzę, drogie raki, wspaniałego tygodnia i zapraszam Skorpiony do wysłuchania horoskopu od 4 do 10 stycznia. Zobaczymy, co u skorpionków. <clears throat> U raków bardzo fajnie nawet ten tydzień pierwszy w nowym roku wypada. Skorpion. Tarot, proszę, daj rady, wskazówki, co u skorpiona. Co u skorpiona? Od 4, co się będzie działo do 10 stycznia. No tutaj zobaczmy. Od poniedziałku do piątku idealnie. Także tak, moi drodzy, poniedziałek jakieś świętowanie. No skorpion będzie bardzo, bardzo z czegoś się cieszył, będzie zadowolony, coś mu wyjdzie w życiu. Będzie świętował czy z przyjaciółmi, czy też z rodziną. Także dużo radości i zabawy koło Was. We wtorek rozwój finansowy. Może skorpion lubi finanse i zawsze dba o swoje finanse, to mu się chwali, ale tutaj rozwój finansowy, dodatkowe jakieś pieniądze we wtorek. W środę, no tu ktoś może chcieć troszeczkę dominować, ale Wy też możecie mieć ważną rozmowę. Może będziecie również podpisywać jakiś dokument, niektórzy z Was. Także tutaj dzień na pewno nie będzie nudny, będzie się działo i to będą się działy dobre rzeczy. Także możecie rozmawiać z kimś ważnym, z kimś podpisywać umowę, ale też, <clears throat> moi drodzy, uważajcie na to, aby Abyście wy zbytnio nie dominowali w waszym otoczeniu, w waszym domu i też nie dajcie sobą właśnie manipulować i mieć nad sobą taką dominację. Tutaj środa, taka uwaga. W czwartek spełnienie, sukces. Jesteście zadowolone, drogie skorpiony, ze swojego życia, z tego, co macie i posiadacie. Tu, gdzie mieszkacie również. Możecie kupić sobie coś albo też otrzymać jakiś piękny prezent. Także czwartek bardzo sympatyczny dzień, dobre finanse tutaj cały czas koło skorpiona wychodzą. No i w piątek współpraca, dodatkowa praca, dodatkowe godziny. Także tutaj od poniedziałku do piątku 3 razy karty materii, monet, więc również cesarza. Więc bardzo możliwe, że albo otrzymacie dodatkową pracę, podwyżkę, albo też jakąś nawiążecie współpracę dodatkową. W sobotę <clears throat> możecie nie spać zbyt dobrze i tutaj trochę tak dzień będzie zmarnowany, ta sobota. Trochę lęku może, no nie będziecie spać i później mogą Was męczyć jakieś koszmary. Także tutaj ta sobota taka niezbyt ciekawa. Pierwszy dzień, który będzie taki no niezbyt pozytywny. No i w niedzielę tutaj możecie odczuwać jakieś braki. Mogą to być braki zdrowotne, również może poszalejecie z finansami, za dużo wydacie, więc na to też uczulam. Ale tutaj może powrócić jakiś ból pleców czy korzonków zdrowotnie. Także moi drodzy, uważajcie również na lekkie bóle głowy w tym tygodniu. Moi drodzy, karty Lenormand mówią, że dużo radości do Was idzie w tym tygodniu, dużo takiego szczęścia. Możliwe, że jakieś niejasności zaczną się tutaj wyjaśniać koło Was, ale też i czeka Was podróż w tym tygodniu. Także bardzo dobry tydzień, drogie skorpiony. No także w zdrówku tylko uważajcie, aby się nie przeziębiać. Dbajcie o siebie. No i zapraszam teraz ryby do wysłuchania horoskopu. Ja tylko przypomnę, od 4 do 10 stycznia. Zobaczymy, co u ryb. No, poniedziałek, siódemka mieczy. Wtorek, środa, czwartek, piątek, sobota, niedziela i Lenormand.
Uważajcie w poniedziałek, drogie ryby, na oszusta, jakiegoś złodzieja, który może koło Was się kręcić. Także jest pierwsze ostrzeżenie dla ryb w tym tygodniu. Także nie zwierzajcie się ze swoich tajemnic, aby ktoś tego nie wykorzystał. We wtorek już lepszy dzień, pomoc. Jest mężczyzna koło Was, który da Wam wsparcie. Jest to zakochany człowiek, ale moi drodzy, możecie naprawdę mieć miłą rozmowę i pomoc. Jeśli będziecie potrzebować pomocy, udacie się gdzieś, to na pewno ją otrzymacie. Czy to od lekarza, czy to od przyjaciela. Także wtorek, miły dzień, przyjemna rozmowa. W środę no trochę zablokowani będziecie, spędzicie ten czas bez zmian, może w domu, może też w pracy. Będziecie oszczędni bardzo, zbieracie pieniądze na jakiś cel, nie będziecie chcieli ruszać swoich finansów. Także tutaj w domu bez zmian, w pracy bez zmian, taka rutyna. W czwartek już zmiana energii, duże działanie, może niektórzy będą mieli podróż, gdzieś wyruszą, nawet może być podróż zagraniczna, a ci, którzy są na miejscu, załatwianie swoich spraw, bardzo dynamiczny dzień. Piątek, kochani, piątek, dzielenie się swoimi pieniędzmi, ale też, moi drodzy, otrzymywanie. Tutaj możecie otrzymać piękny prezent, dodatkowe finanse mogą się pokazać, także piątek, dzień z niespodzianką finansową. Sobota również, tutaj no nie również, ponieważ jest energia, moi drodzy, takiego trochę smutku, żalu. Będziecie coś wspominać albo kogoś, może tak refleksyjnie spędzicie tą sobotę na wspomnieniach, trochę nostalgicznie, może też będziecie czegoś żałować, że nie zrobiliście, na przykład do tej pory w swoim życiu. Także tutaj może być również sprawa finansów, które może jednak wydacie za dużo pieniędzy w ten piątek i też może tak być, że będziecie później tego żałować. Także tak może być za dużo alkoholu i również ból głowy. Niedziela, odrodzicie się, pogodzicie się z kimś, może wybierzecie się na zewnątrz, drogie ryby, spotkania z osobami, ale też, moi drodzy, dobra energia dla Was, takiego odrodzenia, oczyszczenia. Poczujecie się jak nowonarodzeni. W tym tygodniu karty Lenormand również mówią o radości, Uważajcie, bo jest zagrożenie ze strony jakiejś kobiety. Także jak rozmawiacie, nie spowiadajcie się ze wszystkiego. No i moje drogie ryby, w zdrowiu uważajcie na przewód pokarmowy, na różnego rodzaju zatrucia, ale też może być stan podgorączkowy w tym tygodniu, może być przyspieszone bicie serca, może ze szczęścia, może z radości, moi drodzy. Także ci, którzy biorą leki na stałe, też muszą uważać na dawkowanie, bo może być jakiś lek pomylony. Także tutaj dawkowanie może być pomylone, także trzeba zwracać uwagę to, co bierzemy, kontrolować. Dobrze, drogie ryby, pozdrawiam bardzo serdecznie i wszystkie znaki wodne. Do usłyszenia, do następnych filmików. Zapraszam serdecznie na mój kanał.